Zrobiliśmy setki prototypów i około dwudziestu pięciu tysięcy rysunków. Wiele z tych rysunków to były szkice na papierze. Większość z nich nie zachowała się do dzisiaj. Jeden z nielicznych, który przetrwał, wygląda tak. W nocy z dziewiątego na dziesiątego października dwa tysiące trzeciego roku narodziła się idea wstążki. Oto jej pierwszy znany rysunek. Dwa paski narzędzi, cztery zakładki. W ciągu kilku godzin rysunek ten przeobraził się na tyle, że zaczął przypominać dzisiejszą wstążkę. Po prototypach nadszedł czas na ich ocenę. Jak ocenić, czy oprogramowanie jest dobre, czy złe? Znamy wiele sposobów oceny. Zbieramy informacje zwrotne od naszych beta testerów. Czytamy blogi i fora internetowe. Gromadzimy anegdotyczne historie o naszych programach. Przeprowadzamy pomiary i obserwacje. Robimy wywiady z naszymi użytkownikami. Jedną z najbardziej efektywnych metod jest ocena użyteczności rozłożona w czasie. Ocena nie po jednym tygodniu lub miesiącu. Ocena po kilku miesiącach. Ta ocena jest dojrzała i refleksyjna. Jedną z najtrudniejszych rzeczy była ocena organizacji komend. Co zrobić z tym? Co zrobić z dwustoma pięćdziesięcioma komendami menu Microsoft Word dwa tysiące trzy? Na początku myśleliśmy, że ta organizacja jest już doskonała. Hmm. Co wspólnego ma ortografia i gramatyka na górze menu z opcjami na jego dole? Nic. Tylko to, że to my umieściliśmy je w jednym menu. Co ciekawe, dużym problemem były nagłówek i stopka. Połowa ludzi uważa, że jest to właściwość strony. Druga połowa myśli, że jest to czynność dodawania nagłówka lub stopki do strony. Interesowało nas również to, gdzie ludzie patrzą, kiedy pracują z dokumentem.
Ten obraz przedstawia mapę ciepła wzroku. Kolor czerwony obrazuje obszary, gdzie ludzie patrzą najczęściej. Śledziliśmy również ruch gałki ocznej. Użytkownik dostał za zadanie odnalezienie przycisku tłusty druk. Znalazł go w siedmiu krokach. Większe koło oznacza, że patrzył w dany punkt dłużej, mniejsze krócej. Tutaj użytkownik dostał za zadanie odszukanie komendy znajdź w starym interfejsie. Znalazł. Ten sam użytkownik. To samo zadanie. Nowy interfejs. Znalazł. Nowy Office i wstążka to nie tylko przykład innowacyjnego myślenia Microsoft. To jest Microsoft w najlepszym wydaniu.